Wakacje, wakacje i po wakacjach. W Sieradzu pierwszy dzwonek w nowym roku szkolnym zabrzmiał dla ponad trzech tysięcy uczniów. Naukę w pierwszych klasach szkół podstawowych rozpoczęło jednak niewiele ponad trzysta sześćdziesiąt dzieci. sto pięćdziesiąt zasiadło w ławkach Szkoły Podstawowej numer dziesięć imienia Bolesława Zwolińskiego.
No, cieszymy się z tego powodu, że rodzice nam zaufali, że zapisali dzieci, ale ja myślę, że też jest to efekt naszej ciężkiej pracy. Cały zespół, bo nie tylko, nie tylko grono pedagogiczne, ale wszyscy pracujemy na to, żeby ta szkoła cieszyła się dobrą opinią, żeby, żeby była przyjazna dla ucznia, dla ucznia, dla rodzica. Jesteśmy otwarci na wszelkie pomysły rodziców, po prostu rozmawiamy, dyskutujemy, no i staramy się dbać o poziom nauczania. Myślę, że dzisiaj dla rodziców jest to niezwykle istotne.
Sieradzkie placówki na razie nie muszą obawiać się likwidacji. Niż demograficzny najbardziej widoczny jest w gimnazjach. Władze miasta nie lekceważą jednak malejącej z roku na rok liczby uczniów.
My jesteśmy przygotowani na to, żeby obsłużyć dzieci, które przychodzą do, do naszych szkół. No, jesteśmy elastyczni, ale nie tak bardzo elastyczni, żeby tak samo tyle, tyle samo mieć zatrudnionych osób w oświacie i e, kiedyś jak teraz. Jeżeli nam się bardzo o jedną trzecią zmniejszyła ilość, ilość dzieci, to trzeba zauważyć. Ale myślę, że mamy ten stan docelowy już osiągnięty. Nie mówimy tutaj o, o żadnych likwidacji szkół, mówimy o, ostrożnie o, o tym, że osiągnęliśmy stabilizację.
Prezydent Jacek Walczak powitał pierwszoklasistów w dziesiątce. Starsi koledzy przygotowali specjalnie dla nich część artystyczną. Pokazali, że szkoły nie trzeba się bać, bo można się w niej nie tylko uczyć, ale i dobrze bawić.
Dzwonił nasz dzwonek wesoło, dziś rozpoczęcie roku, kochana szkoło. I zagruchał białopióry gołąb. Witaj, witaj nam szkoło.
Każdy pierwszak z dziarską miną do klasy przybywa.
Z daleka usłyszałam szum i gwar wesoły. Usiadłyśmy razem z Asią na małych krzesełkach. Rozglądamy się po klasie, jaka piękna, wielka.
Jest tablica, kwiatków rządek i regał z książkami, by tu zawsze był porządek, zadbamy już sami.
Szkoła wciąż wzbogaca ofertę edukacyjną. Nową atrakcją jest ogród dydaktyczny, który powstał dzięki dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Dzięki temu jest kawałek takiego ładnego miejsca, gdzie będą się mogły odbywać lekcje przyrody, lekcje Lekcje generalnie w terenie, gdzie, będzie, gdzie będziemy mogli uczyć dzieci ekologii. Są tablice dydaktyczne, takie na stałe, zamontowane, gdzie dzieciaki będą się uczyły, będą po prostu z tego korzystały. A poza tym no, kawałek takiego ładnego miejsca do rekreacji, więc jak pogoda będzie sprzyjała, to myślę, że też dzieciaki tu będą odpoczywały.
Największa sieradzka podstawówka systematycznie inwestuje w podnoszenie poziomu edukacji. Niezbędne do tego środki pozyskuje z różnych źródeł. Dzięki temu uczniowie mogą korzystać z nowoczesnych pomocy dydaktycznych.
Mamy dwie sale gimnastyczne, mamy basen, mamy orlika, mamy boisko, mamy ogród dydaktyczny. Jesteśmy wyposażeni w tablice interaktywne, nowa pracownia komputerowa, więc naprawdę jest już niewiele takich rzeczy, które by nam się przydały. Teraz jesteśmy już po przetargu, już przychodzą, po podpisaniu umów przychodzą nam materiały. Kwota przed przetargiem to było sto siedemdziesiąt cztery tysiące, po przetargu nieco mniej, więc, ale grubo powyżej stu tysięcy na pomoce dydaktyczne, więc no to są duże kwoty i naprawdę dzieci będą wyposażone właściwie we wszystko, cokolwiek można znaleźć na rynku.
Przez ostatnie dziesięć lat miasto inwestowało w sieradzkie szkoły. Większość obiektów przeszła termomodernizację i gruntowne remonty. W najstarszej w mieście podstawówce jest już nowa elewacja. To jednak ostatnia tak duża inwestycja w oświacie.
Z inwestycjami niestety będziemy musieli trochę się wstrzymać. Oczywiście jesteśmy przed projektowaniem budżetu. No, mamy pewne priorytety. Oświata osiągnęła naprawdę bardzo wysoki standard, jeżeli chodzi o zadowolenie z obiektów. No i myślę, że to samo można powiedzieć, jeżeli chodzi o kadrę i, i, i uczniów, ale jeżeli chodzi o obiekty, naprawdę niewiele jest rzeczy, które trzeba, trzeba robić, chociaż oczywiście marzenia są zawsze większe niż możliwości i na pewno coś będziemy robić. Jeszcze, jesteśmy jeszcze przed tworzeniem budżetu na przyszły rok. Jest kilka propozycji, na pewno nie będą to duże rzeczy.
Na szczęście uczniowie nie muszą zajmować się dzieleniem skromnych środków. Mogą zająć się tym, co najważniejsze – nauką.